Cześć.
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 Słuchajcie.
Co tam?
No dzisiaj taka trochę niezaciekawa sytuacja była.
Czemu?
Na geografii pani mi wzięła do odpowiedzi. Yy, no i tam yy, się mnie pytała o różne rzeczy, bo mieliśmy temat o górach. No i tam się mnie pytała, jak się coś nazywa.
No.
No ja tam mówię, mówię, mówię. No i zapomniałem słowa. No i tak myślę, wiecie, yy, ja no, już miałem mówić, no i ona zaczęła gadać mi, jaka jest odpowiedź. No ja mówię do niej, zamknij się, kuźwa. Teraz ja mówię, ty mi się zawsze wpierniczasz w słowo.
No wiesz co? Jak tak mogłeś?
No, no co, no co, kazała mi usiąść i dostałem jedynkę z odpowiedzi bez możliwości poprawy.
I co? To, to nawet nie zacząłeś odpowiadać jeszcze.
No ale zamknij się do pani i do kolegi możesz sobie tak powiedzieć.
No a co, co ja miałem powiedzieć takiego, żeby
Jajco,
Ale
ona zrozumiała?
kuźwa.
kultura wymaga tego, że się nie przerywa.
No właśnie.
No.
No ale...
Kuźwa.
<laughs>
Jajco, kuźwa.
O, widzisz?